Dawno, dawno temu, a właściwie nie tak dawno, bo w naszych czasach, urodziła się w Warszawie dziewczynka o imieniu Iga. Mieszkała w Polsce, w miejscu, gdzie rosły kasztanowce, a dzieci biegały po podwórkach z piłką. Ale Iga nie goniła za piłką kopaną. Ona wolała rakietkę tenisową i małą żółtą piłeczkę. Oprócz tego, że Iga uwielbiała bawić się i grać, miała coś jeszcze. Miała marzenie. Chciała zostać najlepszą tenisistką świata. Jej tata, Tomasz, był kiedyś olimpijczykiem. To znaczy, że był jednym z najlepszych sportowców na świecie. Nie w tenisie, ale we wioślarstwie. Startował na Igrzyskach Olimpijskich w Seulu i zawsze powtarzał:
By osiągnąć cel, trzeba mieć serce mocniejsze niż mięśnie.
Kiedy Iga miała zaledwie 6 lat, tata zapisał ją na pierwsze treningi tenisa. Rakieta była większa od jej ramienia, a piłka czasem szybowała daleko za płot.
Tato, ja nigdy się tego nie nauczę.
Czasem smutno powtarzała Iga. Ale tata ze swoją mądrością i doświadczeniem zawsze potrafił znaleźć odpowiednią radę dla swojej córki.
Każdy mistrz kiedyś zaczynał od zera. Nie chodzi o to, żeby być najlepszym od razu. Chodzi o to, żeby codziennie być lepszym od siebie z wczoraj.
I tak Iga nie poddawała się. Ćwiczyła wytrwale. Ale nie wszystko zawsze się udawało. Czasem przegrywała, czasem płakała, a czasem wątpiła, czy kiedykolwiek zostanie mistrzynią. Pewnego dnia, gdy miała 16 lat, przegrała ważny mecz. Zeszła z kortu, usiadła na ławce i schowała twarz w dłoniach.
Może ja się do tego nie nadaję. Tyle trenuję, to i tak przegrywam.
Brzmiał smutny głos Igi.
Iga, każda piłka, którą przegrywasz, to nauka, a każda łza to znak, że ci zależy. Nie przestawaj. Czasem największe zwycięstwa przychodzą po największych zwątpieniach.
Mówił jej tata. I Iga nie przestała. Trenowała dalej. Codziennie rano Iga wytrwale wstawała. Brała rakietę, szła na kort i ćwiczyła. Gdy inni spali, ona trenowała. Gdy padał deszcz, ona biegała w deszczu. A gdy bolała ją ręka, uczyła się grać drugą. Dzięki swojemu uporowi i ciężkiej pracy Iga zaczęła zdobywać pierwsze medale i wygrywać ważne turnieje. Zdobyła pierwszy, wielki i bardzo ważny puchar w Paryżu. Na kortach z czerwonej gliny. Na takich właśnie Idze grało się najlepiej. Wkrótce stała się numerem 1 na świecie. Wygrywała w Nowym Jorku, w Melbourne i wielu innych miejscach. Ale pomimo tego, że była już taka dobra, że wiedziała, jak wygrywać, było coś jeszcze, co sprawiało jej problem. Granie w tenisa na trawie. Iga marzyła, aby któregoś dnia wygrać zawody w Wimbledon. Zawody, które odbywały się właśnie na trawie. Trawa była inna, śliska, szybka, nieprzewidywalna. Dla Igi było to jak taniec na lodzie z rakietą w ręku.
Tato, ja naprawdę nie lubię grać na trawie. Wszystko się tu wymyka spod kontroli.
Mówiła Iga.
Córeczko, pokonanie tego, czego boisz się najbardziej, sprawia, że na końcu czeka największy skarb.
Powtarzał jej tata.
Pokonywanie trudności nie jest proste i często wymaga czasu.
I tak mijały lata. Iga ćwiczyła, nie zniechęcała się, rosła. Rosła jako zawodniczka i jako człowiek. Zaczęła pracować z panią psycholog, Darią, która pomagała jej zrozumieć, że siła nie zawsze tkwi w mięśniach, ale w głowie i sercu. Nauczyła się, że można przegrać mecz, a i tak wygrać coś większego. Odwagę, cierpliwość, pokorę. Z pomocą wielu osób, którzy byli w zespole Igi, bo żeby odnieść duży sukces, potrzeba posłuchać czasem innych.
Iga uczyła się nie tylko grać na trawie, ale i wierzyć w siebie. Codziennie trenowała na zielonym korcie. Czasem się przewracała, czasem przegrywała, ale zawsze wstawała. I nadszedł ten dzień, 12 lipca 2025 rok. W wielkim pałacu tenisowym zwanym Center Court w samym środku Londynu stanęła Iga. Po drugiej stronie silna przeciwniczka z Ameryki, Amanda Anisimowa. Czy Polka da radę? Na trawie?
Nie jestem tu, by się bać. Jestem tu, by grać. Z serca, najlepiej jak potrafię.
Mówiła do siebie Iga. Iga zagrała jak nigdy dotąd. W 57 minut zdobyła 6-0. 6-0! Ani jednego gema nie oddała. To był pierwszy taki finał Wimbledon od ponad 100 lat. Na trybunach było wiele bardzo ważnych osób. Ten mecz przyszła oglądać nawet księżna Anglii. Ale był tam ktoś jeszcze. Ktoś, kto kibicował Idze z całego serca i kto był dla niej najważniejszym kibicem ze wszystkich. Jej tata, Tomasz Świątek, który właśnie w tym momencie miał w oczach łzy. Nie z powodu wygranej, ale dlatego, że jego córka pokonała własny strach.
Widzisz, Iga? Mówiłem, że warto.
Powiedział jej tata. Iga spojrzała na swoje odbicie w pucharze Wimbledonu. Nie widziała tylko mistrzyni. Widziała małą dziewczynkę, którą była. Dziewczynkę, która kiedyś nie trafiała w piłkę. Widziała nastolatkę, która chciała się poddać. I pomyślała.
Dziękuję sobie sprzed lat, że nie przestałam grać. Choć nie zawsze wygrywałam. Czasami trzeba się przewrócić 100 razy, żeby raz wstać i sięgnąć gwiazd. Nie boję się nowych dróg, nawet jeśli są śliskie.
I tak Iga Świątek, dziewczyna z Polski, z Warszawy, z Raszyna, stała się pierwszą Polką, która wygrała Wimbledon. Bo mistrz to nie ten, kto zawsze zwycięża. To ten, kto zawsze wraca na kort, nawet po porażce.
A ty, słuchaczu, może dziś zgubisz piłkę, może przegrasz, ale pamiętaj, każda historia zaczyna się od pierwszego, nieidealnego odbicia.
W Warszawie dziewczynka mała z rakietą w ręku wciąż trenowała. Choć piłka często uciekała w dal, nie poddawała się, miała swój plan. Tata ją wspierał, mówił co dnia: porażki uczą, to dobra gra. Na kort wychodziła w słońce i deszcz, w sercu marzenie, najlepsza być chce. Trawa czy glina, to nie ma znaczenia, bo gdy się nie boisz, spełniasz marzenia. Dla każdej dziewczynki, dla chłopców też. Iga to dowód, że możesz, gdy chcesz. Nie każdy mecz to wielka chwała, czasem łza w oczach się pojawiała, lecz Iga wstawała, zaciskała dłoń i sercem trafia w zwycięstwa toń. Czasem przegrywała, płakała, przeżywała, lecz zawsze na nowo siłę w sobie odnajdywała. Choć bolało, znów rakietę podnosiła śmiało, bo nawet po burzy w słońce wierzyć się chciało. Trawa czy glina, to nie ma znaczenia, bo gdy się nie boisz, spełniasz marzenia. Dla każdej dziewczynki, dla chłopców też. Iga to dowód, że możesz, gdy chcesz. Z Darią i tatą trenowała grę, aż nadszedł Wimbledonu dzień. W Londynie tłum, zielony kort, a Iga gra w ten świetny sport. Na trawie w Londynie wielki finał trwał. Iga była gotowa, cały świat ją znał. Nie oddała gema, grała jak sen. 6-0 dwa razy, mistrzowski dzień. Wysoko nad głową puchar uniosła w cień. Ten puchar za walkę, za każdy trudny dzień. Za tym zwycięstwem nie kryje się cud, lecz tysiące godzin i kroków w przód. Trawa czy glina, to nie ma znaczenia, bo gdy się nie boisz, spełniasz marzenia. Dla każdej dziewczynki, dla chłopców też. Iga To dowód, że możesz, gdy chcesz.
Dziękujemy Wam, kochani, za wysłuchanie dzisiejszego opowiadania. Mamy nadzieję, że tak jak Iga nie będziecie się poddawać. Będziecie próbować, nawet jeżeli czasem nie wychodzi. Pozdrawiamy Was, bądźcie z nami. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia!